W tej chwili YouTube się staje trochę telewizją, bo YouTube pushuje na długi metraż. Długi metraż lepiej rozpoznaje ścieżkę behawioralną potencjalnego użytkownika i dodaje dużo lepsze reklamy. Jeżeli widzi, że użytkownik ogląda dalej, no to wie, że te reklamy nie pominie, tą reklamę lepiej sparuje, lepiej rozpozna profil demograficzny takiego widza. W związku z tym właśnie treść długometrażowa absurdalnie konwergentnie te dwa media, telewizja linearna z YouTube'em się spotkały. Tym bardziej, że YouTube pushuje bardzo na to, żeby konsumować go przez Smart TV. To jest bardzo duży odsetek i bardzo świetnie płatnych reklam. Jakby YouTuberzy, którzy mają dużo wejść z telewizora, ale przede wszystkim czas oglądania. Czas oglądania jest po prostu takim sprawdzam, znowu tym światłem na imprezie.
No właśnie, bo trafiłem na wywiad, w którym bardzo, ale to bardzo podkreślałeś, że nie viewsy, tylko watch time jest obecnie tą największą twoją metryką, jako twórcą powinieneś na nią patrzeć.
Ja to podkreślam od 10 lat. <laughs> Absolutnie tak.
Bo właśnie to, co powiedziałeś, tak?
I to nie jest sexy, bo jak się chwalić, przyjść i powiedzieć, że mam 10 tysięcy godzin materiału, no to nie jest.
Okej. Tak.
Ja mogę powiedzieć, że mam 100 tysięcy wyświetleń i to odwołuje się do wyobraźni. Natomiast w gronie youtuberów, reklamodawców, ale algorytmów przede wszystkim, liczy się to i jaki miałeś wskaźnik retencji, ile ludzi obejrzało do końca, ile opuściło ten klip. Doskonałym sprawdzam jest to, że czas jest bardzo prostym walidatorem tego, żebyś nie oszukiwał na miniaturach i tytułach. Jeżeli algorytm rozpozna, że masz bardzo duży bounce rate, czyli te jednoodsłonowe wejścia i szybka ucieczka, nie, z klipu, on nagrodzi cię tym, że cię po prostu ukatrupi w algorytmach, po prostu zakopie cię, nie?